No siema farfocle, to znowu ja, Kapitan Ameryka. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o kilku protokołach, które powstają na Pulse Chain, tak abyście po obejrzeniu tego wideo mieli pełne spektrum tego, czym są i jakie wnoszą pomysły oraz w jaki sposób będziecie mogli ich używać do swoich zagrań. Pamiętajcie, że są to rzeczy całkowicie nowe, nieugruntowane i często gęsto tworzone przez ludzi z małym lub żadnym doświadczeniem i nie wiemy, jakie kwiatki mogą wyjść wraz z upływem czasu już po starcie Pulsa. Dlatego, jak to mówi kolega z branży Piotrek Ostapowicz, wszystko, wszystko z głową. Ja mam jeszcze taką propozycję, jeśli znajdziesz informacje zaprezentowane w tym wideo jako istotne i chciałbyś, abym przygotował drugą część, zostaw łapkę w górę, jak uzbieramy pod tym wideo sześćset łapek, ta seria będzie kontynuowana. Ok, a więc zacznijmy od Hocus Pocus Finance. Dzięki temu będę mógł Wam dokładnie zilustrować i załapiecie pewien kontekst, dlaczego opowiadam o tych projektach, ale jednocześnie zalecam przezorność. Research do Hocus Pocus zacząłem robić kilka dobrych miesięcy temu, zaraz na początku, gdy tylko pojawiła się informacja, że coś takiego powstaje. Początkowy koncept prezentował się następująco. Sam token H O G jest tak zwanym Reflection tokenem. W tym przypadku wystarczy, że posiadasz token na wallecie, a wszystkie związane z tym benefity automatycznie spływają Ci w formie cyklicznych airdropów. Pierwszą formą pasywnego zarobku dla posiadaczy tokena H O G jest procent z opłaty, którą muszą uiścić ci, co sprzedają token H O G. Innymi słowy, H O G będzie miał sell tax, co w gruncie rzeczy nigdy nie jest fajne, ponieważ jeśli jesteś w tym systemie, to w momencie, gdy przyjdzie Twoja kolej na sprzedaż tokena H O G, Ty również będziesz musiał zapłacić ten tax, żeby wyjść. No ale dla tych, którzy tak jak ja błąkają się po świecie DeFi, nie jest to już dzisiaj nic nadzwyczajnego. Część z tej opłaty jest również pobierana do skarbca, którego środki później będą używane przez twórców protokołu, a zapewne docelowo D A O, do jak najefektywniejszego farmienia na protokołach DeFi, które powstaną na Pulse, wśród których oczywiście największym jest PulseX. No i wiadomo, później zyski wygenerowane w ten sposób są znów rozdysponowywane dla posiadaczy tokenów H O G. I teraz tu zaczyna się moja zagwozdka, ponieważ te informacje wziąłem z dostępnej wtedy dokumentacji, mam tu na myśli white paper, którego już nie ma. Dosłownie. Dzisiaj dokumentacja prezentuje się całkowicie inaczej, skupia się na N F T-kach i ich użytecznościach, ale o tym za chwilę. Jakby tego było mało, sam token H O G i protokół Hocus Pocus jest strasznie, strasznie zakręcony. Należy zacząć od tego, że istnieje już otrzymany w podobnym charakterze projekt tych samych twórców, który nazywa się Wiz i jest na Ethereum. Zasada działania jest ta sama, która w przypadku tokena H O G.
Też jest to Reflection Token. Wiz zawiera tak zwany Purple Paper, który pokrywa się z informacjami, które podałem wcześniej odnośnie działania i użyteczności tokena H O G. W ogóle to dokumentacja do tokena Wiz zawiera więcej informacji o tokenie H O G niż dokumentacja tokena H O G, bo dowiadujemy się z niej między innymi, że sam zakup tokena H O G również jest obarczony taksem, także znów nie fajnie. Istotną informacją jest, że ci, którzy mają już token Wiz, są upoważnieni do otrzymania airdropa w postaci tokenów H O G po starcie Pulse Chaina. Sam token Wiz nie posiadał żadnego sacrifice, a był rozdawany dla tych, którzy włączyli się poprzez media społecznościowe do promowania tego projektu. Token H O G również nie posiadał sacrifice i będzie airdropowany dla posiadaczy tokenów Wiz, a nawet dla tych, którzy kiedyś mieli token Wiz, a potem go sprzedali, choć dla tych drugich alokacja jest dziewięć razy mniejsza niż dla tych pierwszych. Wracając jednak do N F T, muszę powiedzieć, że sami czarodzieje prezentują się naprawdę kozacko. Przypominają mi vibe z gier R P G. Jest dziesięć różnych czarodziejów i każdy N F T zapewnia bonus w postaci zwiększonej alokacji tokenów H O G. Czyli załóżmy, że na Twoim portfelu znajduje się sto tokenów Wiz, wtedy automatycznie otrzymujesz tysiąc tokenów H O G, natomiast jeśli masz N F T czarodzieja, który zapewnia Ci trzydziestoprocentowy bonus do Twojej alokacji, wtedy naturalnie dostajesz tysiąc trzysta tokenów H O G. Jeśli totalnie się w tym pogubiliście, to uwierzcie mi, że nie jesteście sami. W ogóle największą bolączką tych wszystkich rzeczy, które powstają na Pulse Chain, jest totalnie nieprzejrzysta komunikacja ze strony samych protokołów i jest to ich cecha wspólna. Research jest trudniejszy niż w przypadku wielu naprawdę zaawansowanych narzędzi dla degenów DeFi właśnie z uwagi na kiepską komunikację twórców. Dobra, idziemy dalej. Liquid Loans to pierwszy głośny, nie pochodzący od Ryśka projekt, który pozwala na branie pożyczek pod zastaw pulsów. A więc z definicji jest to protokół pożyczkowy, który wprowadza własnego stablecoina spegowanego wartością do dolara, który nazywa się U S D L. U S D L jest stablecoinem zastawowym, co oznacza, dla niezaznajomionych z tematem, że jako zastaw używamy tokenów Pulse, pod które zaciągamy pożyczkę w postaci właśnie U S D L. Jakiś czas temu wypuścili oni wersję testową swojego protokołu na testowej wersji Pulse Chain, wtedy też po raz pierwszy mogliśmy przetestować ich platformę. Nagrałem poradnik, w którym omawiam wszystkie poszczególne funkcje i mechaniki, które oferuje Liquid Loans, więc jeśli ktoś jest ciekawy, jak to działa w praktyce, to link powyżej. W skrócie, można powiedzieć, że daje nam to możliwość zaciągać nieobarczone żadnym procentem pożyczki, które spłacamy w dogodnym dla nas terminie i nie są one obarczone opłatami ratalnymi za ich trzymanie. Jednak żeby nie było tak kolorowo, należy zaznaczyć, że sam proces wzięcia pożyczki jest obarczony jednorazową opłatą. Drugi token, Loan, który jest natywnym dla protokołu, będzie możliwym do stakeowania, w zamian za co stakujący będą otrzymywać część z opłat, które generują ci zaciągający pożyczki. Na temat Pulsy przygotowałem całkowicie osobny, długi film, więc jeśli chcecie poznać je w detalach, to zapraszam, link wyświetli się powyżej.
Dla tych z Was, którzy jednak chcą informacje w pigułce, mogę powiedzieć, że Pulsea jest platformą oferującą wiele różnych użyteczności ze świata DeFi. Mamy tu zarówno liquid staking dla tokenów Pulse, N F T Marketplace dla kopii, które otrzymamy wraz ze startem sieci, mamy możliwość zaciągania pożyczek pod zastaw szeregu najważniejszych dla ekosystemu Pulse aktywów, a nawet unikatowy koncept stablecoina, który jest oparty o wartość uncji złota. To jednak tylko kilka najważniejszych narzędzi, jakie dostajemy. Ponadto Pulsea daje możliwość pasywnego zarabiania w formie real yieldu, a także zdecentralizowaną giełdę, która automatycznie wyszukuje dla nas najkorzystniejszą cenę dla swapów, wykorzystując pod powierzchnią PulseX. Natomiast tak jak powiedziałem, nie będę przedłużał w temacie Pulsea, bo jest na kanale osobny film, w którym opisuję w szczegółach wszystko, co z nim związane, dlatego przechodzimy dalej. Power City jest trochę podobny w swoich założeniach do Pulsea. Również jest to ekosystem różnych narzędzi DeFi, w którym twórcy dzielą się ze stakującymi zyskami, które generuje korzystanie z tychże narzędzi. Mamy tutaj platformę stakingową, N F T Marketplace, platformę pożyczkową, gdzie jako zastaw możemy wykorzystywać tokeny PulseX, akcelerator, który tłumacząc pobieżnie robi za Ciebie autocompound, a także najważniejszy według mnie ich produkt, czyli most, który jeśli wierzyć w zapowiedzi, od startu ma zapewniać połączenie pomiędzy Pulse Chainem a dwudziestoma sześcioma innymi łańcuchami. Love kropka i o jest, no cóż, ciekawy. Love jako kryptowaluta ma być mniej więcej odpowiednikiem emotki serduszka, którą wysyłamy w różnych miejscach różnym ludziom. Z tym, że docelowo, w przeciwieństwie do łapek i serduszek, ma również mieć jakąś faktyczną, namacalną wartość cenową. I choć w pierwszym kontakcie Love wydał mi się całkowicie głupim i niepotrzebnym pomysłem, to wraz z poznawaniem go zaczął nabierać więcej sensu. O co chodzi? Należy zacząć od tego, że istnieje sklep internetowy o nazwie LoveFi, który jest bezpośrednio odpowiedzialny za token Love. W ich sklepie możemy nabyć produkty luksusowych marek po równie luksusowych cenach, przy czym dodatkowo otrzymujemy cashback w postaci tokena Love. Oczywiście jest tutaj program lojalnościowy, w którym influencer może używać bezpośrednio ich sklepu do sprzedaży reklamowanych przez siebie produktów, co ma być docelowo opcją lukratywniejszą niż używanie pośrednictwa powiedzmy sklepu Instagrama, który bierze działkę z Twoich zysków w zamian za korzystanie z ich platformy. Startują oni z własnym portfelem, który będzie miał wbudowany marketplace, gdzie ten token Love może być wymieniany na przykład na stablecoiny. Jeśli idzie o Sacrifice, to siedemdziesiąt procent całkowitej podaży, która została wyznaczona na pięćset miliardów, idzie dla ludzi, którzy dokonali poświęcenia, piętnaście procent dla sklepu LoveFi, czternaście procent dla teamu Love kropka i o i jeden procent dla Genesis Address. A że Love kropka i o i LoveFi to jedni i ci sami ludzie, możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa, graniczącego wręcz z pewnością, przyjąć, że trzydzieści procent pójdzie do jednych i tych samych osób. Ok, podstawową użyteczność już pobieżnie Przybliżyłem, natomiast ich koncept, jeśli chwyci, jest całkiem ciekawy, choć szczerze to wydaje mi się, że on nie chwyci. Model biznesowy, jaki przyjmują, zakłada, że poprzez wprowadzenie rzeczywistej użyteczności do swojego tokena, czyli możliwość donatowania oraz wymieniania tokenów Love w ich sklepie na fizyczne produkty, nadadzą mu użyteczności, która sprawi, że coraz więcej influencerów i twórców będzie chciało odbierać wsparcie w tokenie Love, co z kolei sprawi, że coraz więcej i więcej firm i marek będzie chciało nabyć token Love, co znów przełoży się na wzrost ceny i koniec końców ma służyć jako samonapędzająca się machina, gdzie więcej użytkowników przynosi większy popyt na token, co powoduje wzrost ceny, co przekłada się na większe zainteresowanie influencerów, co przyciąga firmy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przyjrzyjmy się temu krytycznie. Jest jakiś tam sobie sklep internetowy, o którym nikt nigdy wcześniej nic nie słyszał, który sprzedaje klapki Kuboty z logo Meduzy za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, przecenione z pięćset dziesięć siedemdziesiąt dwa. Wszystkie ich zakładki działają, poza zakładką kontakt, co samo w sobie też jest ciekawe. Token Love będzie przez otrzymujących go influencerów od razu dumpowany do stablecoina, aby zapobiec utracie wartości, co momentalnie spowoduje zrównanie ceny z ziemią. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że w filmie, który tłumaczy, czym jest i jak działa token Love, nadmieniony jest pod koniec, że token powstaje na sieci Pulse, która jest bardzo szybka, bo ma blok o rozmiarze trzech sekund.
What?
Fiat to taki klon Aave dedykowany dla Pulse Chaina, natomiast nie tylko, bo według mojego zrozumienia mamy tutaj trzy osobne projekty, które dokonały fuzji: Fiat kropka I O, Fatty i Famous. Famous kropka I O ma być docelowo zdecentralizowaną giełdą, która pozwala Ci się lewarować, więc mamy tutaj koncept podobny do G M X-a. Fiat kropka I O ma być odpowiednikiem Aave, natomiast Fatty kropka I O to dashboard, czyli tablica, która pozwala Ci śledzić zarówno Twój portfel, jak i najważniejsze portfele związane z ekosystemem Pulse Chain. Jeśli natomiast skoncentrujemy się na Fiat kropka I O, to całkowita liczba tokenów Fiat została określona na pięćdziesiąt pięć milionów i pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy. Pomimo ustalenia całkowitej maksymalnej podaży i braku inflacji, token będzie można stakeować. Dochód generowany jako opłata za branie pożyczek będzie rozdzielany proporcjonalnie pomiędzy stakujących i udzielających pożyczek pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ale jest tu jedno ale. Otóż według mojego zrozumienia tematu, to w momencie, gdy powiedzmy dziesięć procent tokenów nie jest zastejkowane, to dystrybucja nie jest rozdzielana korzystniej pomiędzy stejkujących. Wtedy te dziesięć procent z nagród w ramach stakingu idzie do skarbca. To dla mnie osobiście jest pomarańczowa flaga, którą zdejmie dopiero uruchomienie protokołu i przetestowanie w praktyce, jak działa zarządzanie skarbcem i czy rzeczywiście jest dostatecznie zdecentralizowane i oddane w ręce zaangażowanej społeczności w ramach takiego D A O. Tokenomia rozdziela się następująco. dziesięć procent idzie na skarbiec, kontrybutorzy, kimkolwiek oni są, dostają sześć procent, Team zabiera osiemnaście procent, sześćdziesiąt pięć procent przeznaczone jest dla community w ramach Sacrifice, a co ciekawe jeden procent jest przeznaczony jako airdrop dla hex Origin Address. Dla mnie osobiście Fiat kropka I O jest na maksa uzależniony od tego, czy Aave będzie zainteresowany wejściem na Pulse Chain, a biorąc pod uwagę, jak to ma być proste poprzez przeniesienie całego system state'u Ethereum, ja osobiście zdecydowanie bardziej byłbym zainteresowany korzystaniem z samego Aave. Internet Money to portfel multi-chain, który powstaje z myślą głównie o Pulse Chainie i pozwala na czerpanie korzyści płynących ze swapów. Podobnie jak MetaMask daje możliwość zamiany jednych aktywów na inne, używając pod powierzchnią zdecentralizowanej giełdy Uniswap, tak samo portfel Internet Money będzie dawał możliwość wymieniania używając pod powierzchnią PulseX. Co jednak odróżnia te dwa portfele, to fakt, że Internet Money posiada dwa tokeny. Pierwszy z nich, nazwany Internet Money Dividend Token, będzie pozwalał posiadaczom na otrzymanie części z opłat generowanych podczas wymiany w obrębie portfela, które następnie będą rozdysponowywane proporcjonalnie do procentowej ilości trzymanych tokenów. Co natomiast ciekawe, według zapowiedzi twórcy dywidenda ma być wypłacana w formie natywnego dla sieci tokena, czyli w tym konkretnym przypadku Pulsa. Co na pewno warto zaznaczyć, to fakt, że sto procent z zysków generowanych przez opłaty towarzyszące zamianie jest rozdysponowywanych pomiędzy posiadaczy tokenów, więc jest to bardzo spoko. Drugi natomiast token nazywa się tak jak sam koncept, Internet Money, i jest, no cóż, kiepski. Docelowo token Internet Money nie ma żadnego innego zastosowania niż jako medium wymiany z oczywiście, co teraz bardzo modne i jak widzicie absolutnie w projektach dedykowanych dla Pulsa powszechne, wbudowaną funkcją palenia, który redukuje total supply. Jednak biorąc pod uwagę znikomą adopcję, bo na dzień pisania materiału Internet Money posiada lekko ponad trzy tysiące walletów na B N B Chain plus brak poparcia w czymkolwiek, token powoli, ale stabilnie osuwa się w dół na wartości, pomimo iż w teorii powinien zyskiwać z uwagi na swoją deflacyjną naturę. Dodatkowym problemem jest fakt, że twórcy sami nie wiedzą, jak do końca rozegrać snapshot sieci, który ma się wydarzyć zaraz przed odpaleniem Pulse Chaina. Ponieważ Internet Money jest już wypuszczony na Ethereum, nie ma jasno określonego planu, w jaki sposób rozstrzygnięta zostanie tokenomia na Pulse Chain. Są przygotowywane działania pod dwa scenariusze, jednak oba rozwiązania nie wydają mi się idealne. Natomiast jeśli ktoś chce dokładnie zgłębić, o co chodzi, niezbędną dokumentację zostawię w opisie pod wideo. Jedno, co mogę powiedzieć w ramach podsumowania, to na pewno to, że widać, jak bardzo w większości tym teamom brakuje pieniędzy. Mam straszny problem z tym, jak prezentują się ich strony. W większości są po prostu brzydkie. Pierwsze wrażenie jest przez to spaczone. Komunikacja, która płynie stamtąd dla potencjalnych zainteresowanych, jest ciężka w odbiorze, toporna. I może to brzmi jak czepialstwo, bo jak chcesz, to się dowiesz to, co potrzebujesz, ale te informacje są podane w totalnie nieuszeregowany i nieprzejrzysty sposób i mi się to nie podoba.
Wiecie, na sknyszonym łóżku też na upartego zaśniesz, na kamieniu też zaśniesz, jak jesteś dostatecznie zmęczony, ale komfort takiego snu jest daleki od wystarczającego. Drugie, co mogę powiedzieć, to, że niestety większość z tych projektów żeruje okrutnie na opłatach ponoszonych przez użytkowników i cały ich koncept w zasadzie do tego się sprowadza. Są przez to podobne do siebie i niewiele wnoszą oryginalnego. I okej, to, że dzielą się generowanym przychodem z hodlerami ich tokenów jest jak najbardziej w porządku, jednak mam pewne obawy, że z powodu tak silnej już od samego startu konkurencji, bo przypominam, że w dużej mierze te projekty, produkty, protokoły, zwał jak zwał, oferują te same rozwiązania, czyli D E X-y, marketplace'y, N F T marketplace'y i tak dalej, zysk, który generują, będzie niewielki per projekt. A jeśli podzielimy to jeszcze pomiędzy ilość posiadaczy tokenów, mam wrażenie, że wielu ludzi się rozczaruje, jak niewielkie revenue generuje to na przestrzeni czasu, a wtedy spekuluje, że może być wielki dump tych w większości bezwartościowych tokenów na rynek, bo poza kilkoma wyjątkami tokeny natywne dla tych protokołów nie wnoszą użyteczności, która sprawi, że chciałoby się je trzymać. Tak więc kończąc już to wideo, pamiętajcie, ja tutaj jestem od tego, aby opowiadać o przeróżnych projektach, ale jak widzicie, nie zachwalam ich, jeśli nie ma czego pochwalić. Prezentuję jedynie informacje i kilka swoich wniosków i jednocześnie przestrzegam, abyście nie rzucali się jak głodne psy na wszystko, co wyjdzie na Pulse Chainie. Dobra, na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałem. Standardowo dziękuję za poświęcony czas na oglądnięcie tego filmu. Widzimy się w następnych, do zobaczenia i cześć! Cześć, to znowu ja. Słuchaj, jeśli podchodzisz poważnie do tematu kryptowalut, to wiesz, że będziesz musiał się z nich rozliczyć. A najlepszym narzędziem do tego jest platforma CoinTracking, z którą współpracuję. Jeśli zarejestrujesz się na CoinTracking przy użyciu mojego linka, który znajdziesz w opisie pod wideo, otrzymasz dziesięć procent zniżki na wszystkie dostępne pakiety. Ponadto, jeśli wybierzesz płatność w Bitcoinie, przysługuje Ci dodatkowe pięć procent rabatu. Polecam i zapraszam.